Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcineczku z wyzwania rodziny królewskiej. Pokolenie pierwsze żółte przed Wami, nasz następca, czyli kontynuator, który będzie w trzecim pokoleniu, czyli Jadeite. Tak jest, w poprzednim odcinku się z nim wyprowadziliśmy e, razem z Demetrim, który właśnie sobie, o, gdzieś tam w jakimś namiocie śpi. <laughs> Tak, a tutaj proszę bardzo, koniki sobie tutaj hasają. A Jadeite tutaj właśnie robi sobie, że tak powiem, yy, zadanie na uniwersytet, powiedzmy, że szkoła wyższa, no bo w końcu królowie w średniowieczu no byli wykształceni i w ogóle, więc ja postanowiłam z nim iść tą ścieżką, ale przy okazji on był ciekawy świata, więc powiedzmy, że on to robi y, listownie. <laughs> Tak. E, no i tutaj mamy śmierdzący krzak, oczywiście on jest tym wszystkim e, zmęczony. Zresztą dla mnie to jest nowość, e, jak pewnie wspominałam już, że nie robiłam nigdy tego uniwersytetu. E, kupiłam go, ale nigdy tak go właściwie nie ograłam. Więc myślę, że będzie ciekawie. Oni tutaj jesteśmy właśnie w tej swojej kryjówce. Myślę, że dzisiaj gdzieś pojedziemy na miasto. Wiecie, Demetri sobie śpi. Tak, tutaj mamy konia. Właśnie, mojemu koniowi zmieniłam grzywę, bo ja specjalnie dla niego taką super ekstra cool ściągnęłam, a kompletnie o niej zapomniałam, nie? Także wiecie. <laughs> Dobra, czy ty to skończyłeś? Możesz się konikami yy, yy, zająć, ale dobra. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Yy, dobra, możesz wyczyścić, żeby nie było, że zaniedbane. Czy my mamy trawę preriową? O nie, oni chyba nie mają żadnego jedzonka. Pewnie są głodne. Hunger. Dobra, musimy im to kupić. Niech będzie, chociaż ja chciałam je ich y, karmić, je karmić, wiecie, tak z ręki, ale dobra, powiedzmy, że ten. Tutaj nam jeszcze nie rośnie. Aj. Dobra, tutaj proszę bardzo. Zawołaj i co tu mamy? Ja wiem. O kurde, nie mogę? Yy... Kurczę, gdzie to jest? Zaczęte. Boże, te prace domowe jeszcze. On jest chyba w dosyć dobrej kondycji, więc sobie to od, od tego wuja odhaczy. Hi, hmm, historyczne perspektywy.
No dobra, możemy to zrobić. Nie wiem, czy ja to muszę za każdym razem robić, czy ten, bo ja nie wiem. Tutaj mamy Zefira. To jest koń Demetriego. Tak. Możesz mu tutaj też wyszo- wyszorować. <laughs> E, wyczyścić. No, wy, wy, uczesać, tak, uczesać. E, I proszę tutaj też... Co ty chcesz ze swoją ciotką? Co ty gadasz? Ja nawet nie wiedziałam, że wy się nawet znacie. Ale dobra. Tutaj, tutaj też możesz go... Tak, proszę. Proszę tutaj mi jeść ładnie. W ogóle myślałam, że z tymi końmi będzie gorzej, ale na razie jest git. Dawno, właściwie to po tym jak ten dodatek wyszedł, to y, nigdy się, że tak powiem, nie wzięłam za te konie. Więc jakoś tak myślę, że tutaj idealnie one pasują, wiecie. Złowimy sobie też ryby. O nie, musisz to posprzątać. Czemu nie mogę? Ajajaj. Dobra, gdzie my mamy to? Mamy tutaj jakieś bajorko. Ja wiem o tym, bo przecież dlatego się tutaj przeprowadziłam. Jest, dobra, jest, mamy to. Yy, złów ryby. W ogóle jakie ty masz skille, bo ja nie pamiętam. A dobra, spoko. To na czwór... Ale żeby... Jak to się nazywa? Kurczę, nie pamiętam. Żeby powiedzmy się ożenić, to muszą mieć... Znaczy on nie musi, ale wiecie. Podbijemy to jakoś trochę. Ale on ma spełnione, że łowienie ryb na dwójkę, czy może tam chyba jest na czwórkę. Nie pamiętam, muszę to sprawdzić. Bo właściwie w tym wyzwaniu te zasady są dosyć proste i małe, co nie? A wiecie, jak to się nazywa? No. Ja sobie je dodaję, na przykład tą walkę mieczem i w ogóle myślę, że dodam też jeździectwo. Może też ściągnę z łuku strzelanie. Ale okej, ty sobie to odrabiasz. Kiedy idziesz do szkoły? Mm, za dwa dni, a tu masz za siedem godzin. O nie! Jak się przygotować do tego? O nie! Musimy... Nie, to to zostaw. Musimy się przygotować do egzaminu. O nie, zwaliłam. A dobra, mam, to było to. Dobra, musimy się nauczyć czegoś. Kurczę, tak nie może być.
Musimy być odpowiedzialni. <laughs> Tak to nazwijmy. Dobra, ty sobie łowisz. Pojedziemy sobie do jakiejś tawerny w miasto, wiecie. Nie, może, nie będziemy tutaj ciągle siedzieć, ale jest. Dobra, ale ty całkiem niezłe rybki sobie tutaj łowisz. Tak, no dobra. Będzie taki na luzie odcineczek. Czasem trzeba, wiecie, tak się pobawić w tej grze, a nie ciągle cutscenkami nawalać. No. Ej, fajnie on wygląda. On jest chyba bardziej podobny do Kaidena. Chociaż przez to oczy bardziej mi się z Mircelą coś kojarzy. <laughs> Nie, no nie wiem. Ale myślę, że aparycję ma Kaidena, no. Tak. Miks wyszedł. Miks. Tak samo jak y, Jade. Też. Miks. Płaska buźka mopsa po swoim tatusiu. Y, oczka po mamusi, blond włoski y, po tatusiu. Ale myślę, że ogólnie fajnie wyszedł. Tak inaczej, zdecydowanie się różni od Evandera i o to, o to chodziło, bo jakby mi kto znowu miał srebrne oczy, to to by nie było to samo. Oj, jakiś mod tu szczela. W ogóle to jest bardzo pochmurnie. Jesteś głodny. Twój przyjaciel robi za kucharkę. <laughs> Za zdobywcę żarcia. Ale mamy tutaj. Tutaj jeszcze mamy te owocki. Spoko idzie nam, spoko. A, bo to ten. Że to będzie egzamin. Za pięć go- i za osiem? O nie! Dobra. Robimy jeszcze zadanie domowe. Polityka i dowodzenie. Kurde. A ja nie wiedziałam, że to będzie takie, takie trudne. Ale nie, tutaj postudiowaliśmy trochę. To jest dobra, się trochę przygotowaliśmy. Ale tutaj możemy to o polityce. Wiecie, takie rzeczy to nam się przydadzą, bo ja chcę z niego zrobić w przyszłości, tak jak wcześniej wspominałam, polityka. Więc wiecie, ty dalej to łowisz? Dobra, myślę, że starczy. E, zrobimy sobie rybę. Czekajcie, ja tutaj dam, klikam na niego. Chodź, roz, rozpalisz. Chciałam powiedzieć rozwalisz, nie? <laughs> Nieźle, a wie co? Ładny ten konik. Fajna ta grzywa, ona jest z modów. E, jak jesteście zainteresowani takimi modami do koni, to jest taka właśnie moderka. Ona robi świetne rzeczy normalne dla koni. Wystarczy, że wpiszecie sobie mod dla koni po angielsku, horses mods, i wam od razu wyskoczy. Piękne.
Dobra. Co ty robisz? Aha, dobra. Yy, tutaj rybę, proszę. Nie, ty masz robić zadanie. Tylko siedemdziesiąt pięć. Dobra, robisz. Już myślałam. Już myślałam, ale ty dasz mu rybę. Też, aha, robisz sobie tą. Ja nawet nie wiem, co to za ryba, ale ty sobie weźmiesz suma. Tak to się nazywa, ta ryba? No dobra, pogada. A nie, bo ty jeszcze robisz to zadanie. Dobra. Nie zjadłeś? Dlaczego?
Meperu Sanguinario.
Nie, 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 nie. Żadnej drzemki. Miałeś zjeść. Zjedz. No. No. Niedobry? Dlaczego? Ej, nie. Ale dobra, możesz iść pipi. Na wieś. Na woś. Na wóź? Jakoś tak chyba to było. Ale dobra, skończymy tą prackę i po południu będziemy jechać do miasta. Może jakąś ładną panienkę sobie poznamy, czy coś? No to chyba z jedzenia coś mi chyba nie uda się nic, bo deszcz pada. Ale co my tutaj jeszcze mamy? To będzie za dwa dni. Tu mamy zrobione. Tylko żeby nam komputer nie spłonął, bo się zdenerwuję. Dobra, poszedłeś sobie do namiotu, to ma jakiś sens. Elektronika yy, nie działa podczas deszczu. Aha, zarobiście. Miałeś iść spać. No coś konik od ciebie chce. Bidulek. Yy, co tam? Dobra, ja wiem, że ty jesteś głodny, ale... Chociaż nie, wiesz co? Demetri da ci banana. Już miało to być dla konia. Ale se zjedz banana. Proszę. Co to w ogóle jest? A, bo ja kupiłam te paczki dla koni. W razie czego. Okej. No ogrodnictwem nie będziemy się tu zajmować, oczywiście. Bo po co? I tak to sobie zjemy. Dobra, mamy piętnaście bananów. Więc żryj. No. Pogoda perfekcyjna, nie ma co. Ale dobra. Ej, podskoczyło mi. To jeszcze jednego zjemy. Na słodko. Dobra. Musimy być, być w dobrej kondycji na ten egzamin. Mam nadzieję, że to się uda. <laughs> O nie, bo burza, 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 burza. Boże, w tej grze te burze to są takie, wiecie. Ale schowaj się do namiotu. Tak, schowaj się do namiotu. Kurczę, może ja jakąś altanę kupię tym koniom? Bo tak trochę lipa. Ty, ale to są faceci? Tak. No ale dobra. Ja myślę, że w tej grze to chyba zawsze powinny być pary tych zwierząt, bo one wtedy się nie nudzą, wiecie, nie potrzebują aż tak tej atencji tych simów, ale wiecie, jeszcze, jeśli jesteście koniarami, koniarzami, no to yy, no, takie rzeczy się lubi zajmować, nie? No. A, idź! Idź! Nie, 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 nie. Idź. Kurczę, spóźniłeś się. Chyba słabą ocenę dostał. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Kurczę. Dobra. Yy, z czego zadanie? Yy, z, his- z historycznych perspektyw. Dobra. I tutaj możesz się zapytać o opinię Demetriego. Okej, już dobra, już przestało. Przestało padać, więc jestem happy. I tutaj ucz się, nie wiem, jakiś festiwal. O kurczę, to może na to pojedziemy. Takie ciekawe. A następnym razem do tawerny? Tylko ja to skończę. A tak to pojedziemy. No, pojedziemy na to. Od której to jest? Do szóstej wieczorkiem. No to easy. Zaraz pojedziemy. Zobaczymy, czy to będzie działać. Czy ja mam wystarczająco dużo simów ubranych, żeby był klimat. Czekaj chwilę, bo ja chcę zobaczyć, czy skończyłeś. Dobra, skończyłeś za dwa dni. Klasa za czterdzieści minut. Dobra, nie, jeszcze się poucz tej polityki. Polityki. Uniwersytet. Polityka. Dobra. Bo wujek do nas chce przyjść. Yy, znaczy dzwoni do nas. Znaczy wysyła gołębia pocztowego, tak? I... No nie, ale kiedy indziej do ciebie wpadniemy. Tak, zobaczymy co u ciebie pewnego dnia. Tak jest. Dobra.
Mamy to? Go to class. Tak, idź szybko. Szybko! Powiedzmy, że przyjechaliśmy w miasto na koniach. <laughs> Ty, ale to jest taki klimat! Oh my god, this is sick! Ej, masakra! O, znaczy nie masakra, ale wiecie. To a co to jest? Ale ja chcę bawić się w tarota. Gdzie jest ten festiwal? No? Gdzie to jest? Mm, chodź tu. Ale wy nie umiecie jeździć jeszcze. Ej, gdzie jest ten festiwal tarota? Ja pamiętam, kiedyś byłam. Ale nie widać. Czekajcie, ja chcę zobaczyć tą pseudo ulotkę. Tak. Czy on jest gdzieś w tym? W lesie jakimś? Ech. Tu? O tu? No czemu ty zeszłeś z tego konia? No miałeś nie schodzić. No nie. Zasnął ci? Ja P D. A tu jest dobra. Mam to. Dobra, wstajemy. Dobra, może i on, on jest śpiący, ale... Wake up. Ty wskakuj na swojego konia. Na Zefirka. Nie no. Naprawdę tutaj chcecie się bić? Ale patrzcie, jaki klimat mają te duchy, bo one są przebrane w różne suknie i w ogóle. Także no. Kurczę, kto by pomyślał, nie? Że tak fajnie będzie to wyglądać i w ogóle. Dobra, wsta-, wstawaj. Yy, wsiądź na konia. Demetri, jedziesz tam. Uczymy się przy okazji jeżdżenia. Dobra, znalazłam to, chodź, zobaczymy. Dobra, tutaj. Truchtem. Kusowanie. Tak to się nazywa? Chyba, chyba nie. Yy, kusuje. Tak Shrek mówi. Yy, osioł w Shreku mówił. To chyba, to chyba jest tak. No, wskakuj. Mm, super. I dobra, pyk, pyk, pyk. Chodź tu. Też jedź sobie. E, fajnie to wygląda. Idą? Znaczy jadą? Ledwo. Ledwo. No ale dobra, niech będzie. Książę na białym koniu. Z grzywą niczym lew.
No spoko, no. Dopiero się uczą, nie? Także to będzie wymasterowane. Ile to w ogóle ma leveli? Piąteczkę? Może? Dobra, elo. Dobra. Yy, ty. No. Chodź zjeść, właśnie, chodź zjeść. Makaron. No dobra, makaron. A to są jakieś prezenty? Eee, kij z tym. Dobra, poznajmy naszą przyszłość. Chodź tu. Dobra. Ja chcę się dowiedzieć naszej przyszłości. Może ta pani nie wygląda jak z tych czasów, ale... Ale jesteśmy na dobrym tym. Dobra, respekt. Eee, przyjazne. Dobra, ja chcę się dowiedzieć czegoś. Tylko ja muszę najpierw jej powiedzieć. A ja już myślałam, że to jest Wład, nie? Bo wygląda podobnie. No zejdź z tego konia! Co ty robisz? Możesz sobie zjeść. Pozwalam ci. Czy tu jest jakaś toaleta? Dobra, radio. Nie ma tutaj żadnego radia. A to... A to... To jest to drzewo. Kto to? A to kto? Dobra, to są wszyscy y, umarli. Dobra, zejdź z tego konia. <laughs> Zaciąłeś się. Zaciąłeś się. Niestety. No pizza, pie, piękne danie y, do, do epoki, nie? Piękne danie. Dobra, przywitałeś się z nią? Ym, gdzie to jest? O, zapytaj o tarota, tajemne sztuki. Wiecie, poznajemy. Tak jest, to przyniesiesz przyszłość, proszę pani, dla mnie. Czy to będzie świetlana przyszłość? Nic mi nie powiedziała, tylko coś o Ravenwood i takie tam, że mam jakiś ploteczek słuchać i w ogóle szkoda. Myślałam, że to inaczej y, pracuje, pracuje, działa. Dobra, ploteczki. Może nie. Zainteresowania. A, dobra, to jest, że zapytałam o tarota, a nie o przepowiednie. No, chcę przepowiednie, proszę pani.
Barzi.
A to kto to jest?
Sekalau.
A to jest ta płacząca matka.
Sagri.
Wieża. O kurczę, czeka nas chaos. O, ja nie mogę. I musimy rozwiązać problemy. Ej. Powiem wam, że to jest <laughs> zgodne z tym, co planuję tu zrobić.
Lorowo w punkt. I tutaj yy, do, zdobądź karierę albo yy, kup te narzędzia. Znaczy te rzeczy do naprawiania. Ej, ale to jest mega, nie? Jestem, jestem w szoku. Teraz to ja naprawdę jestem w szoku. Ta gra, jak widać, potrafi mnie zadziwić. Naprawdę. Także jestem w szoku. A tutaj podsłuchuj. Tak, szeptów. A kto to? I Boże, ja myślałam, że to jakiś sim z innej mojej tej. No nie! Dlaczego? Dobra, zobacz to drzewo. A ty jesteś jeszcze śpiący. A ty?
Susu.
Tutaj. A, potrzebujesz się wykąpać. Ale dobra, pojedliśmy. Myślę, że możemy sobie pojechać do tego baru. A fajne to. Fajne. Dobra. Jedziemy do baru, bo musimy sobie umyć zęby. Yy, tak jest. Dosiądź konia. Chciałam, żeby on sobie posłuchał tych szeptów. No ale nie. To jest kosiarz. Znaczy pseudokosiarz, nie? No. Romantyczny? Co ty gadasz? Ty, może. Dobra. Dawaj zobaczymy. Przywitanie, może flirt, flirty z przyszłym kosiarzem? Ty, może... Ty, to by, to mógłby być niezły lore. Nie! Nie, nie chodź, tylko tutaj. Romantyczne, o! Tak. Romantyczne zapoznanie. No za godzinę, ale chodź tu. No chodź tu. No dobra, niech już będzie przyjazne zapoznanie. Aha, bo ona śmierdzi. <laughs> Czy ona jest młoda, dorosła? Dorosła. Dobra. Sekreciki z niej wyciągnij, bo on jest ten, ciekawski. Dała mu taką cechę. Nie będziesz żadnym kosiarzem. Podziel się nowymi tymi. Ale dobra, wskakujemy na naszego konia. I na drugiego konia też. Jest sekretną lamą. Wow. Syk. Dobra, jedziemy do baru, bo ten festiwal się kończy. Więc możemy pojechać do tego nawiedzonego baru. Tylko gdzie on teraz jest? On jest daleko. Nie, tu. No ale daleko dosyć. No chłopie, jeszcze ci trochę brakuje, ale myślę, że damy radę. Jakiś duch pompki tu robi. Kurczę.
Ale w nowoczesnych tych strojach. Nie fajnie. Czy my tu możemy wejść? Czy raczej nie? Jest tu jakaś toaletka? Hmm. Czy to jest dom? Nie wiem. Jakoś... Dobra, chodź tutaj umyj ręce. Wyczyść zęby. Niech będzie. Ty idź tutaj też do toaletki. No gdzie ty idziesz do niego, do kibla? No nie wolno tak! Kazałam ci coś tam utegować. Trochę. Możecie sobie zamówić drinka. Ja chcę wiedzieć, jakie są wasze ulubione drinki. Grupy nie. Ale ulubione drinki, proszę. Ja chcę wiedzieć. Kurczę. Ale niektóre te duchy są ubrane tak, jak je ubrałam. Może barmanka nie ma takich, wiecie, ale te inne spoko. Muszę właśnie też się wziąć za przebieranie. No. I co ty robisz? Notatki? Co ty gadasz? Mm. O nie, zesikałeś się? Chyba se kpisz. <gasps> Przecież ja ci dałam, że masz iść do toalety. O nie. Ale wstyd. Co to jest? Gorąca czekolada to twój ulubiony drink? A twój? Ja chcę widzieć. Twój to jest... Wręcz nie wiem, co to jest. Ty masz... Spicy. Spicy hot chocolate. O, tutaj pan błazen widzę. No, elegancko. Dobra, kończymy te driny, bo to jest po prostu śmiech na sali. No, dobra. Damy ci jakąś wskazówkę do czegoś. Chociaż ty jesteś bardziej ogarnięty od nas. Ale nie, ogólnie fajnie, powiem wam. Ta pani mi tutaj tylko nie pasuje. Zbyt nowoczesna jest. Ale dobra, ogólnie spoko. Matko Boska, trafił nas piorun, podczas gdy my, że tak powiem, trenujemy prezentację, nie? A Demetri ma to gdzieś. Niby słucha, ale zajmuje się koniem. Dobra, to jest bardzo niebezpieczne. <laughs> Takie. Boże, jak ty wyglądasz! Oh my god! No ale dobra, tym akcentem będę kończyć ten odcineczek. Było na luzie jeszcze z zadem konia. Pięknie, po prostu pięknie, ciemno jest i w ogóle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Będziemy kontynuować naszą przygodę. Może w następnym pójdziemy do Ewandera. Tak jest, no bo w końcu to jest jego pokolenie, więc wiecie. Dziękuję wam bardzo za oglądanko. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszonka gdzieś tam w następnym. Bye, bye!